Gromda 19, ze mną Joker. Niestety po porażce tak na szybko. Co zadecydowało o takim wyniku walki?
Co zadecydowało? Chyba kilogramy. Czułem mocno te kilogramy już od pierwszej rundy. Ciężko było go przesunąć w jakikolwiek sposób, skruszyć. No kilogramy jak najbardziej, prawda? Ja tam miałem tam 92 kilo mniej niż zawsze. No on tam grubo ponad na pewno stówę. No i to zadecydowało.
Miałeś swoje momenty, były takie chwile, kiedy pomyślałeś, dobra, mam cię, za chwilę będziesz mój?
No w tej ostatniej rundzie właśnie, ale też od pierwszej rundy czułem mocno szczękę. Ja tą szczękę miałem kiedyś złamaną, wiem, z czym to się liczy, no i zdrowie dla mnie na pierwszym miejscu przede wszystkim.
Były te chwile, kiedy upadałeś, za każdym razem wstawałeś, upadałeś, wstawałeś. Było tam jakieś zwątpienie, czy jednak wierzyłeś do tej ostatniej minuty?
Nie, wierzyłem do ostatniej minuty tam na końcu. Właśnie wiedziałem, czułem, że jeszcze bym pociągnął tą walkę, to mogłoby to pójść w dwie strony tak naprawdę. Ale to tak jak mówię, zdrowie przede wszystkim dla mnie na pierwszym miejscu.
Jak się czujesz fizycznie? Coś jest nie tak?
Fizycznie trochę głowa boli, bo jednak, no mówię, czułem te kilogramy, miał kopyto na łapie. No i to wszystko, nie, w sumie.
Szybko wracasz do Gromdy, do ringu?
No na pewno sobie zrobię chwilę przerwy, no bo tak jak było mówione przed, to termin walki o mistrzostwo się trochę przesunął. Ja muszę sobie wszystko poukładać w głowie. Tak samo jak mówiłem, prędzej czy później tym mistrzem zostanę i tego się trzymam.
Tego ci życzę, życzę ci dużo zdrowia. No i co? Musisz wrócić mocniejszy.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Gromda 19. Porachunki. Na żywo w pay-per-view na gromda.tv.